Na scenę Aga Kacprzyk.
Słuchajcie, scena, Boże, scena, słuchajcie, to było dla mnie takie marzenie, jak byłam dzieckiem. Moim największym marzeniem było zostać aktorką teatralną. Naprawdę, właściwie do końca liceum bardzo, bardzo o tym marzyłam. I moi rodzice, którzy zazwyczaj byli wspierający, tym razem postawili twarde weto. Mój tato powiedział, nie ma takiej opcji, żebyś poszła do szkoły teatralnej, bo skończysz w kukiełkowym, w koziej wólce i będziesz grała do pustych krzeseł. No i niestety uległam i nie poszłam do szkoły teatralnej, ale teraz jak mogę wystąpić na scenie, to jestem bardzo tym podekscytowana. I z tej okazji chciałabym, słuchajcie, założyć buty, w których zwykle leżę, bo są bardzo niewygodne, ale że to jest dla mnie wyjątkowe, że ja tu stoję, bo ja trzeci raz dopiero w swoim życiu stoję na takiej scenie. To pozwólcie, że ja je zmienię i założę, dobra? Teraz pytanie, czy ja się podniosę.
Jak one są do leżenia, to...
Jest. Dobra, słuchajcie, mówiąc o dzieciństwie, chciałabym, żebyście sobie przypomniały, jakie w waszym domu panowały przekonania na temat kariery zawodowej, pieniędzy, tego, co możecie dokonać w życiu dorosłym. Na przykład pamiętacie takie: bez pracy nie ma kołaczy, albo ciężka praca popłaca. U mnie w domu, słuchajcie, była zawsze taka narracja, że żeby coś w życiu osiągnąć, trzeba skończyć wyższe studia. To było jakby najważniejsze i to było też tak oczywiste dla moich rodziców, że ja nigdy nie zastanawiałam się, że można na przykład inaczej. W 2004 roku, słuchajcie, wyszłam z dyplomem magistra filologii polskiej i niestety nie czekała na mnie żadna nagroda. Byłam już dorosła, miałam się sama utrzymywać i nie było pracy, bo w 2004 roku było najwyższe bezrobocie od historii tej nowoczesnej Polski. I wtedy pomyślałam sobie, że ja spróbuję odwrócić tą sytuację i zamiast patrzeć, co jest możliwe, jakie są ogłoszenia, to ja się zastanowię, co ja w ogóle chcę. Ja chciałam pracować w teatrze. No wprawdzie już nie jako aktorka, no niestety, ta szansa już po prostu odjechała, ale nadal mogłam pracować w teatrze. Więc napisałam list motywacyjny do wszystkich teatrów w Poznaniu i wysłałam go. Ale ten list to nie był taki zwykły list. To był list pisany jak przysięga małżeńska. I brzmiał tak. Świadoma praw i obowiązków wynikających z pracy w kulturze, uroczyście oświadczam, że jestem gotowa zawrzeć umowę o pracę z Teatrem Animacji, z Teatrem Nowym, z Teatrem Polskim, wiecie, zależy ten. I przyrzekam, że uczynię wszystko, aby mój wkład w działalność teatru był cenny i wartościowy.
No i słuchajcie, kilka dni minęło, zadzwonił telefon. Dyrektor Teatru Animacji zapraszał mnie na rozmowę. Słuchajcie, ponoć było tak, że jak on otworzył kopertę i przeczytał ten list, to wybiegł z gabinetu i zaczął krzyczeć: słuchajcie, ta dziewczyna chce z nami wziąć ślub. Ona się nam oświadcza, no musimy, w tej sytuacji musimy ją zatrudnić. Wypisałyśmy się z tej firmy, złożyłyśmy wypowiedzenia, teraz będziemy, ja będę pisarką, a ona będzie żyła z jedzenia. No i dobra, nie? Ja już miałam tam trochę napisane, więc wydanie pierwszej książki długo mi nie zajęło. Wydałam, słuchajcie, pierwszą książkę w niszowym wydawnictwie, drugą wydałam w Pruszyńskiej Spółka. Mówię, idzie, staję się tą pisarką. Dopóki się, słuchajcie, nie okazało, że taki autor jak ja, taki nieznany, to on dostaje honorarium autorskie złotówka od egzemplarza. Czyli ja muszę sprzedać 1000 książek, żeby mieć 1000 złotych. Mówię, o, to nieźle. No więc trzeba było pokornie, tup, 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 poszukać sobie normalnej pracy na etacie i się nie wygłupiać. Ja, słuchajcie, dostałam pracę tu w Olsztynie, w agencji eventowej i miałam pisać scenariusze imprez. No to też prawie, no prawie piszę, prawie żyję z pisania, no w ogóle luz. I to jest taki niebezpieczny moment, kiedy odwieszamy na taki kołeczek te nasze marzenia, no bo już się zrobiło wygodnie, tak prawie, prawie się zrealizowało i tak odwieszamy te nasze marzenia i się tak umościmy się w strefie komfortu. A moja strefa komfortu, słuchajcie, była coraz lepsza, bo tak, najpierw pracowałam no normalnie na etacie. Potem, no ale miałam takie stanowisko kreatywna. No więc pewnego dnia idę do szefa, szef już jak mnie uznał, zobaczył, że dobrze robię robotę, więc poszłam do szefa, puk, puk. Słuchaj, no ja mam taką sprawę, wiesz, no ja pracuję kreatywnie, nie? 8 godzin. No kto 8 godzin może pracować kreatywnie? No przecież to się nie da. No umysł nie może tak długo pracować. Więc ja mam taką propozycję, że ja będę przychodziła na 6. To wtedy, wiesz, ja będę bardziej wydajna. Ja będę na 6 przychodzić. On tak myśli, myśli, mówi, no dobra, no to przychodź na 6. Za tyle samo. No i słuchajcie, zaczęłam przychodzić na 6. Zaczęłam przychodzić na 6, ale jak już się nacieszyłam tymi 6 godzinami, no to znowu idę do niego. Puk, puk, puk. Słuchaj, wiesz, 6 godzin wymyślać to jest naprawdę długo. Umysł potrzebuje jakiegoś oddechu, jakiegoś resetu. Ja mam taki pomysł, że ja w połowie pracy będę sobie szła pobiegać tam nad jeziorem, nad Długim, bo to firma była nad Długim. To sobie pobiegam trochę, tam sobie popływam, wrócę i ja wtedy będę miała takie pomysły. On mówi, no dobra, no to biegaj. No to słuchajcie, już miałam 6 godzin pracy, w tym godzina na bieganie, więc już nie musiałam po pracy ani przed pracą. Potem jeszcze wymyślałam sobie, że takie 15-minutowe drzemki to już naprawdę na mój umysł, o Boże. Więc jak on, a mój szef zawsze w połowie dnia szedł na taki długi spacer ze swoim psem, więc jak on szedł na spacer, to ja zakradałam się do jego gabinetu, tam była taka wielka kanapa, budzik cyk na 15 minut, drzemeczka. Już tutaj to już była taka tajemnica Poliszynela. Wszyscy wiedzieli, ale już nikt głośno o tym nie mówił. No i słuchajcie, no ja w tej strefie komfortu tak się umościłam, jak tu z tego wyjść? Ale jednocześnie jakiś głos wewnątrz mnie mówił, słuchaj, Ty nie jesteś w swojej bajce. To nie jest twoja kreacja, tylko to jest jego kreacja. Ty nie rozwijasz jakby do końca siebie, tylko ty rozwijasz jego firmę. Ty jesteś w cudzej bajce jakąś drugoplanową postacią, a twoja bajka leży odłogiem. I wtedy, słuchajcie, po raz kolejny postanowiłam, ja będę żyła z pisania, ale tym razem zrobiłam to trochę bardziej świadomie i trochę bardziej rozsądnie i trochę bardziej dojrzale. Czyli zaczęłam po prostu wzrastać do tego marzenia, czyli myśleć, aha, dobra, z pisania, ale co, no książki, no wiadomo, złotówka, no nie wyżyję. Dobra, to co? No to może jakieś teksty na strony internetowe, to może jakieś social media będę prowadziła, to może, i słuchajcie, i wpadłam na taki pomysł, kurczę, ludzie mają ciekawe historie, na przykład mają ciekawe historie rodzinne, przecież, a na przykład nie potrafią pisać, albo mają super biografię, nie potrafią pisać, albo nie mają czasu na pisanie. Ja przyjdę, napiszę to dla nich. I to wszystko wiecie, dlaczego się stało? Bo ja nie chcę wam mówić o tym, dlatego że ja chcę wam powiedzieć, że tyle rzeczy ja dokonałam, czy Baśka, tylko chcę wam pokazać, że to wszystko się stało tylko dlatego, że my przez te ileś lat cały czas musiałyśmy codziennie podejmować taką decyzję. Netflix czy coś na rzecz mojej roboty? Nie wiem, scrollowanie telefonu, czy coś na rzecz mojego marzenia. I to, słuchajcie, i to są takie drobne, małe kroki, które robimy cały czas. Nie wierzę w takie marzenia, że my sobie zaafirmujemy, zmedytujemy i to nam spada na łeb. Po prostu to są drobne nasze codzienne wybory. Ale żeby ich dokonywać, to my potrzebujemy mieć energię. Ja znam mnóstwo ludzi, którzy mają zasoby, którzy mają talenty, którzy mają wizję, którzy no w ogóle właściwie mogliby podbić świat, a nie mają siły. Słuchajcie, ja lubię sobie myśleć o tym, już tak na koniec, że życie to jest taka gra, w którą grają nastolatki. Jeżeli macie nastolatka, to wiecie, o co chodzi. Taki nastolatek siada przed komputerem, wybiera sobie postać, jest jakaś plansza i zaczyna grę. I zobaczcie, co robi ta postać w grze. Ta postać nie myśli o tym, że wczoraj przegrała. Ta postać nie martwi się, co to będzie za 3 plansze. Ta postać jest obecna na tej planszy. Ta postać ma wyzwania, artefakty do zdobycia, potwory do pokonania, to w zależności od gry. I te potwory to są różne przeciwności, które mamy. I te artefakty to są różne umiejętności, które możemy zdobyć. I my się po tej grze poruszamy. I zobaczcie, nie ma gry, zobaczcie, ten bohater jest cały czas w ruchu. I to nie chodzi o to, że my mamy cały czas zapieprzać jak chomik w kołowrotku, tylko bardziej chodzi o to, że ta postać jest cały czas obecna. Ta postać nie ogląda się, ta postać nie patrzy na innego gracza i mówi: o, Heniek już ma 3 artefakty, ja tylko 2. Nie ma tak. Jest totalne skupienie, moja postać, moja gra, moja plansza i tak dalej, i tak dalej. I ja myślę sobie, że nasze marzenia, nasze cele to są takie levele, to są takie poziomy na tych planszach.
I po prostu skupić się na sobie, być obecnym w sobie, myśleć o tym, gdzie my tą naszą energię pakujemy, bo jeżeli my będziemy naprawdę dobrze tą energią zarządzać i weźmiemy odpowiedzialność za swoje życie i nie będziemy się oglądać za siebie, przed siebie, to będziemy kreowały nasze życie, naszą rzeczywistość i nasze marzenia. Już czy w tej danej sytuacji, która teraz się wydarza, to może być impreza, to może być jakaś sytuacja zawodowa, to może być każdy dzień. Czy ja dzisiaj kreuję, czy ja dzisiaj tylko obserwuję, czy ja jestem z boku? Czy ja biorę odpowiedzialność za to, co się tutaj dzieje, czy ja tylko szukam winnych? No taka nuda była na tej imprezie przez tą Dorotę, co całą imprezę gadała o sobie. Zrób coś. Zacznij też gadać o sobie. A może, nie wiem, zrób alternatywę na papierosie, whatever. Czy stwarzasz okazję, czy czekasz, aż coś się wreszcie zmieni? I czy realizujesz własne marzenia, czy cudze cele? I słuchajcie, naprawdę, naprawdę w kreowaniu własnego życia i w takiej odwadze dostawania się do życia, naprawdę, tam nie ma żadnej magii. To jest, podejrzewam, że to jest fizyka, na tym nie znam się za bardzo, ale myślę, że to jest fizyka. Natomiast wierzcie mi, że jak się odważamy, jak zaczynamy tworzyć nasze życie, to dzieje się magia. I ja w to bardzo wierzę.